Witam. Chciałem przedstawić projekt pod tytułem Narzędzia do obróbki wideo. Jest wiele programów do obróbki wideo. Najbardziej znanym jest Windows Movie Maker. Można w nim wykonać przecinanie, zmienianie i kopiowanie zaimportowanych plików audio i wideo. A także można dodać przejścia, efekty, tytuł i napisy końcowe do projektu. Ja zajmę się pokazaniem programu Adobe After Effects siedem. Jest to bardzo zaawansowany program do tworzenia różnego rodzaju efektów wizualnych oraz efektywnych przejść między ujęciami. Aplikacja posiada setki prostych w obsłudze efektów wizualnych, przejść, tekstów. Ja zajmę się dzisiaj pokazaniem, jak zrobić przezroczysty tekst w filmie. A więc tak. Robimy nową kompozycję, nazywamy ją. Można ustawić rozdzielczość. Wrzucam, importujemy filmik. Filmik przerzucamy do timeline. Widać, że filmik nie pasuje w naszą kompozycję, więc musimy go dopasować do naszej kompozycji. Dodajemy napis jakiś. Ustawiamy go na środku. Żeby to ten napis by ładnie wyglądał, muszą być dwa takie same filmiki. Skopuj, kopiujemy nasz filmik. Napis musi być między oboma filmikami. Naciskamy T na obu filmikach. Mamy przezroczystość, oba są na stu procentach. Zmieniamy przezroczystość pierwszego filmiku na zero procent i widzimy, jak się nam pokazał napis. Drugi zostawiamy na stu procentach. Ustawiamy track matte na napis projekt i ustawiamy po kilku sekundach, na przykład po pięciu. Robimy stop klatkę i w tym momencie mamy czarne tło z napisem projekt do tego momentu. Idziemy kawałek dalej, na przykład tyle. Ustawiamy przezroczystość filmiku pierwszego na sto procent, drugiego filmiku na zero procent i w ten oto sposób mamy Do pięciu sekund czarne tło z napisem projekt, a po około ośmiu sekundach nasz napis staje się przezroczysty i widać filmik. To jest bardzo fajny program, można zrobić dużo przydatnych rzeczy. Jak ktoś ma dużo czasu i chęci, by się nauczyć wszystkich efektów tego programu, to naprawdę fajne filmy wychodzą później. Tu można zrobić trzy D, można zwolnić, można rozmazać jakąś część filmu i różne jeszcze efekty, których nie jestem w stanie opisać w tym projekcie. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że projekt się podobał.